Witajcie moi drodzy, z tej strony witam was Piotrek. Witam was w kolejnym odcinku tutaj serii G T A, G T A trzy, mojej ulubionej części G T A. Tym razem dalej wykonujemy misję dla Toniego.
Damn police.
Zobaczmy, co będzie tutaj tym razem. No to jedziemy.
No trouble for me. What's the soup?
Poprzednia misja, wam powiem, nie była taka trudna. Rozwalaliśmy tutaj triady. Jakoś tutaj szczęśliwie się zakończyło. Zobaczmy, jakie tym razem czeka nas tutaj zadanie.
I don't know where he is. I swear that boy of mine don't know himself sometimes.
Don Salvatore has called a meeting.
Now his father, he was different.
I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
Always in top, in charge.
Then get Luigi from his club.
Handsome.
Come back here and pick me up.
I mean, he was a great guy.
Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop.
He was always there for me.
They want a war, they got a war.
He was always touching me as I walked by.
Now get going.
Hmm, coś tam o wojnie wspominał nasz zadaniodawca.
You ever been down south?
Zobaczmy tym razem, jakiego rodzaju wojna nas tutaj czeka. Ale moi drodzy, chyba wiem, co to za misja. To jest ta misja z tą limuzyną, gdzie musimy zawieźć ważnych bossów tutaj do, do Salvatore. O ile się nie mylę. No i się nie mylę. Jednak, jednak to jest ta misja.
How you doing?
Teraz z tego co pamiętam musimy odwiedzić naszego pierwszego pracodawcę Luigiego. No też wam powiem, nie ma kiedy tutaj padać deszcz. Miejmy nadzieję, że za chwilę przestanie.
O, trochę nam się ubiła nasza limuzyna. No i też trochę wystrzałów było, triad.
How you doing, kid?
No i teraz tylko Tony. I musimy teraz szczęśliwie dojechać do Salvatore. Co z tego co pamiętam, nie będzie to aż takie proste, wam powiem, bo drogę będą torować nam triady. Ten deszcz nam może utrudnić, ale chyba już minął.
No fancy crap.
Powiem wam, fuksło mi się bardzo, bardzo mi się fuksło.
You did good back there, kid. Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
Hey, Luigi!
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? There's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
No i tutaj, moi drodzy, właśnie odblokowaliśmy tutaj naszego ostatniego pracodawcę w tym pierwszym mieście, Salvadorem. To jest jego willa, jego posiadłość. Także, moi drodzy, jeśli odcinek wam się podobał, to dajcie komentarz, lajka. Nowi widzowie oczywiście proszę was o subskrypcję tutaj dla rozwoju mojego kanału. Musicie przyznać, że z tą limuzyną to mi się naprawdę fartło. Ja myślałem, że tutaj normalnie, że ten wóz wybuchnie, a jednak się jakimś cudem udało. Także do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!